Na samym początku tego filmu chciałbym, żebyście odgadnęli, e, gdzie ja siedzę. Czy siedzę w domku letniskowym, e, czy siedzę w jakiejś przyczepie kempingowej, a może siedzę w czymś innym? Piszcie w komentarzach. Kamera, można tak powiedzieć, akcja. Jest ze mną Maciek. Cześć Maćku.
Cześć.
Maćka e, możecie kojarzyć z filmiku wcześniejszego. Jest link, gdzie oprowadza nas po magazynie wystawowym Polskiej Motoryzacji, bo jesteśmy właśnie tutaj w Kąkolewicach, okolice Piły, Poznania. I gdzie my jesteśmy? No zobaczcie. No wygląda jak jakieś pomieszczenie, jakiś domek. A tak naprawdę ten domek, ja wam zaraz pokażę, ma kierownicę i ma koła. To jest telewizyjny wóz transmisyjny Mielec, nazwany Mielec od miejsca, w którym został wyprodukowany. No to jest absolutny unikat. Takich wozów powstało niecałe trzydzieści, chyba dwadzieścia dziewięć się mówi, dobrze?
Tak, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć sztuk.
Gdzieś tam parę sztuk, nie? Parę, parę, no nie, niewielka, niewielka ilość. Powstał właśnie, teraz zobaczcie, ja go zaraz wam pokażę na zewnątrz. Ciężko uwierzyć w ogóle, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, Maćku, ale ciężko uwierzyć, że w sześćdziesiątym ósmym, bo ten egzemplarz pochodzi z sześćdziesiątego ósmego roku, e, produkowano coś takiego.
Tak.
E, coś takiego mam na myśli, no poczekaj, ja wyjdę e, i wam pokażę z zewnątrz. E, potężny pojazd, który służył do transmisji telewizyjnej. On był zawsze tam, gdzie coś ważnego się działo, coś istotnego. Zobaczcie, to jest kolos, to jest kolos. Jeżeli ktoś mówi, że w latach sześćdziesiątych nie było u nas zaawansowanej technologii, oczywiście z przymrużeniem oka, ale jednak coś takiego produkowano. Na, pod, na, na podstawie, na, na bazie czego to było wyprodukowane? Skody?
R T O, Jelcz, Ogórek, podwozie, nadwozie było produkowane, tak jak sama nazwa mówi, w Mielcu.
Jelcz. Mhm.
Wyprodukowano w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dwadzieścia dziewięć sztuk na potrzeby telewizji polskiej.
Początkowo cel był taki, żebyśmy mieli pojazd, który może jechać na różne wydarzenia, czyli takie mobilne studio telewizyjne.
Dokładnie. Dokładnie mobilne studio telewizyjne e, z transmisją e, telewizyjną.
Wsiądźmy może do środka, nie? Z transmisją telewizyjną. Zobaczcie. Stopień. Pokaż, Maćku. Czyli tutaj nie ma, jak w autobusach z lat tamtych sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, że matka z dzieckiem, pan mi pomoże, nie może wejść.
Nie mogła wejść.
Tylko tutaj telewizja, proszę. Jeden stopień, kolejny, no może nie jest to na płasko, ale jednak kulturalnie wchodzimy. Oddaję Ci głos.
Bardzo wygodnie.
Ty tym pojazdem jeździłeś.
Tak, tym pojazdem poruszaliśmy się, między innymi pojechaliśmy na polskie wyścigi traktorów, gdzie uczestniczyliśmy nie w wyścigach, lecz jako atrakcja turystyczna. Wszyscy myśleli, że przyjecha-, przyjechała polska telewizja, a to tylko my, magazyn wystawowy Polski, Polskiej Motoryzacji.
Polskiej motoryzacji. Przejdziemy sobie tutaj do przodu. Tu się ciężko, zobaczcie, przechodzi, bo jest dostęp do silnika i dobrze, to jak w żuku trochę. Usiądź za kierownicą może. E, ile ten, ile, ile, ile Mielec może jechać? E, to nie jest oczywiście najważniejsze, ale jakbyś tak powiedział,
Mielec spokojnie może jechać sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę. Tak jak polski ogórek, który tu obok nas stoi.
no, tu stoi obok, dla porównania.
Ta, dla porównania ta sama płyta podłogowa, ten sam silnik.
Mhm. E, co byś powiedział od takiej strony technicznej o tym samochodzie? Nie mówię, żebyśmy tutaj, wiesz, robili encyklopedię tego samochodu, ale tak, żeby nakreślić, jaką to może ma wagę, ile to w tonach pewnie. No na pewno, ale to...
Oj, w tonach to nie pamiętam, ale to sporo waży, jest dosyć mocno zabudowane, obudowane. W tamtych czasach nie żałowali materiału konstrukcyjnego, jakim była stal, także ponad osiemnaście ton całość waży.
Mhm. Tutaj mamy prawie pianino z przycisków zrobione, można grać jakąś melodię. Do, co my tutaj mamy takiego szczególnego? Mamy wycieraczki, ogrzewanie, prawe, lewe reflektory, oświetlenie kabiny kierowcy.
Ogrzew-
To w sumie tak standardowo, ale czy jest tutaj coś takiego specyficznego dla tego samochodu?
Tu dla kierowcy nie zmieniało się w porównaniu do jazdy takim jak zwykłym autobusem. Dopiero tam z tyłu była cała centrala nadzorująca i sterująca całą telewizją, nadawaniem, okablowaniem.
Mhm.
No teraz jest to przerobione na garderobę.
No właśnie, bo w latach dziewięćdziesiątych te samochody jeszcze jeździły. Tutaj zaraz pokażemy
Tak, w latach dziewięćdziesiątych te samochody nadal jeździły, lecz jeździły jako garderoby.
garderoby. Mhm.
W tym pojeździe przebywał Steven Spielberg, kręcąc film Lista Schindlera.
Wiemy, że ten pojazd wyglądał troszeczkę inaczej wewnątrz. One, tak jak wspomniałeś, były przerabiane na garderobę, one też i lądowały, no, nie, no wiele z nich pewnie wylądowało w ogródku działkowym.
Lądowały w ogródku jako, tak, dokładnie jako budka na narzędzia. Natomiast ten nasz egzemplarz to jest chyba jeden z trzech w Polsce, który uratował się i żyją.
Mhm. Jeżeli ktoś z Was ma w ogródku coś, czego do, do, do tej pory nie wiedział, jak to wygląda, to słuchajcie, dajcie znać, bo jestem ciekawy, czy może odnajdzie się jakimś cudem kolejny egzemplarz. Na pewno trzeba powiedzieć, że wiemy o trzech, wiadomo o trzech, może jeszcze jakiś kolekcjoner w podziemnym garażu <laughs> u siebie posiada.
O trzech na pewno, może i znajdzie. Posiada.
No właśnie, jest dużo kolekcji, o których możemy po prostu nie wiedzieć. Dobra, przejdźmy jeszcze, bo może jesteście ciekawi, a jak nie, to i tak wam pokażę. <laughs> <laughs> Zobaczcie. Tutaj się zaraz odbijemy w lustrze, albo i nie. E, garderoba, no więc muszą być dla gwiazd e, takie żarówki, żarówki oczywiście z tamtych czasów, co najmniej z lat dziewięćdziesiątych, nie, albo może nawet i później. On wiadomo do, do jakich lat jeździł? On u was wylądował w dwa tysiące piętnastym roku.
W piętnastym, szesnastym roku u nas wylądował, dokładnie.
Mhm. Mamy tutaj gniazdka. E, mamy, jak w kamperze, e, mamy e, zlewozmywak, więc można sobie tutaj ręce umyć. E, są krzesła, te krzesła mało nie ważą. One tak, tak to zakupiliście, to rozumiem, że nie.
Tak, tak to zakupiliśmy, tak to wyglądało i tak to utrzyma, utrzymujemy.
Mhm. Są pamiątkowe zdjęcia. E, I tu jest ta ciekawa rzecz, ta część, o której też zaczynaliśmy. E, można sobie usiąść na naprawdę wygodnych. Ja tu jeszcze raz usiądę i wam pokażę. Oh, się naprawdę wygodnie siedzi. E, są też, e, powiedzmy takie, jak to nazwać, manekiny z ubraniami wskazujące na to, że tutaj ktoś mógł się przebierać. To są z jakichś konkretnych filmów, czy to
Nie, to było po prostu też w wyposażeniu jak gdyby standardowym, które nabyliśmy.
nabyliście? E, to trochę jak w autobusie miejskim. Można się, można się trzymać.
Cygorołapki,
E, I sprzęt telewizyjny e, <laughs> do tego, żeby odbierać, no, e, co było nadawane. E, V H S.
V H S,
E, to jest, tutaj jest, o, co to jest? Pierwsza, pierwsza kamera ofiarowana przez Państwa Ewę i Jana Kubackich Warsztatowi Terapii Zajęciowej w Chodzieży.
bo to jest bardziej pamiątka.
Pamiątka, aha, wasza tutaj, tak? Okej. No dobra, półeczki. Zobaczmy jeszcze go z zewnątrz. I tu są takie kwiatki w postaci tego, że rozpoznajecie światła tylne od Fiata sto dwadzieścia pięć P.
pięć P.
E, czyli jest tutaj element polskiej motoryzacji. No to ma dwa i pół metra więcej, to będzie miało z trzy metry chyba.
trzy metry.
trzy metry. To trzeba dobrze patrzeć w lusterka albo też patrzeć na mosty, które się gdzieś mija.
Mosty, znaki, drzewa.
E, mamy tutaj co? Mamy Telewizja Polska, Kolor, czyli e, magazyn wystawowy. To to już do, wiadomo, dokładaliście.
Tak, to było dołożone, napis górny był już dołożony. To oryginał.
Dołożony. Bardzo fajnie, że też stoi razem w, w porównanie takie z ogórkiem. Można z Jelczem e, zobaczyć. Możemy wejść na chwilę, jakbyście chcieli sobie zerknąć. Byliśmy w, w, w Mielcu, w wozie transmisyjnym. No tutaj mamy e, sentymentalną podróż do klasycznego ogórka, potocznie nazywanego. No i jesteśmy od przodu. Tak wygląda, jakbyście kiedyś na drodze spotkali, to będziecie mieli duże szczęście, bo już teraz będziecie wiedzieć, że tych pojazdów nie ma dużo, a tych, które jeżdżą, to jest jeszcze mniej.
Jeszcze tak na koniec powiedzmy, jak często ten pojazd rusza? Co roku, żeby go przepalić?
No co roku na pewno z dwa, trzy razy na różnego rodzaju eventy, pokazy do różnych miejscowości, najczęściej w naszych okolicach, żeby zareklamować nasze, nasz magazyn wystawowy Polskiej Motoryzacji i naszą firmę.
Mhm. I jesteśmy w stanie powiedzieć, że to jeden z najbardziej charakterystycznych pojazdów tutaj w magazynie?
Tak, można powiedzieć z całą pewnością, że to jest jeden z najbardziej charakterystycznych pojazdów w naszej kolekcji, jakże też w całej Polsce.